Widzowie, sami widzicie, że widać z daleka nick. A, nie, co ty masz za siekierkę? Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy w taką grę z moim kuzynem, że ja to uciekinier, mój kuzyn to zabójca, ja uciekam. Na początku mam trzydzieści sekund na ucieczkę. Ze skrzynek bierzemy sobie itemki początkowe, yy, potrzebne do leczenia, jakieś tam siekierka czy coś. Yy, no i yy, mój kuzyn ma dziesięć minut na zabicie mnie i dogonienie. Oczywiście mamy okręg na całej mapie i dodatkowe skrzyneczki y, dla mojego kuzyna, czyli zabójcy.
Nie możemy go przekroczyć. Czyli masz pół minuty i możesz zaczynać.
Dobra.
Start.
Nie, co ja robię? Dobra. Szybko. Tam, idę.
Powiedz, kiedy minie trzydzieści sekund.
Dobra. Ten, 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 ten.
I co?
Jeszcze nie.
Ile jeszcze? Bo ja tu stopera nie mam.
Już. Dobra, nie znajdziesz mnie. Ja się tak schowam. Dobra.
Tak, żeby czas kontrolować, bo musisz mi mówić ogólnie ile, bo wyskoczy na stopę.
O Boże.
Grana, nie można grać.
Dobra, widzowie, sami widzicie, że widać z daleka nick.
No, okej.
No.
Na jakim bloku teraz stoję?
No, nie widzę. Widzę tylko twój nick, który jest dosłownie jedną piątą piksela. No.
To jak tam czas?
Mm. No, już ci mówię. Około trzech minut czterdzieści jeszcze ma, y, minęło, więc jeszcze masz trochę sporo czasu. Dobra.
Ale nie kampisz gdzieś pod ziemią na przykład, nie?
Nie, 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 nie.
Bo tak nie można.
Wiem, ja biegam i na razie cię nie widzę nigdzie.
To co, jakaś podpowiedź? Nie mogę wiedzieć, bo mam mega mało czasu pewnie, ale...
No. Y, lubię wodę.
Co?
Lubię wodę.
Dobra.
<laughs> Lubię też nie wchodzić do niej za bardzo.
Fajnie. Nie jesteś w wodzie, no. Tak.
Nie, ale woda y, lubi przy mnie być.
Nie wiem, coś się boi.
Nie, ja się serio boję, bo ja ciebie nie widzę nigdzie. Ja tu chodzę normalnie po mapie. Widzowie, jesteśmy zagrożeni.
Mam nadzieję, że nie czuję.
Bo nie widzę mojego kuzyna, co jest złą informacją. Oj!
Dobra, widzowie, sami widzieliście, co się stało.
No, gdzie ty jesteś?
Sami widzieliście, widzowie. Dobra, idę tutaj. Tak, to jest bardzo dobry pomysł. Dobra, nie znajdziesz mnie teraz. Holy moly. Holy moly. Dobra. Jakby coś widzę, tylko twój nick.
Ile mi czasu zostało?
Yy, już ci mówię, czekaj. O, o nie, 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 ojeju. Już ci mówię, czekaj. Zostało ci około trzech do dwóch minut. Tak, mniej więcej.
Mniej więcej.
W sensie nie...
Uwaga, chwila, na chwilę stopik, bo muszę ustawić dzień.
Dobra. Holy moly, holy moly, bro. What the... Dobra. Sami widzicie, widzowie, tam o, co się znajduje.
Hmm.
No, widzicie. Widzicie, widzicie, niestety. Dobra. Oh my god.
O, no dobra.
Nie, nie kampię, nie kampię.
Dobra.
Widzę cię. Nie! Nie, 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 nie. Dobra, szybko. Nie może mój kuzyn mnie złapać. Nie może. Ale co ja zrobię?
Okej, tego nie, bo naprawdę się nie wybrakowało w sensie.
Dobra, widzowie, sami widzicie, co się dzieje właśnie. Dobra, widzowie. L? Nie. Ty mnie widzisz?
Co? Ja na razie na spawnie jestem.
Jak na spawnie.
N- Nie pokonasz mnie. Masz dosłownie z dwadzieścia sekund.
No to myślę, że już chyba nie ma sensu.
A, a, nie, co ty masz za siekierkę? Chłopie. Oh my god. Nie, co ja zrobiłem? Dobra. Wiem, że jest pewnie po czasie, ale nie. Ale musimy dokończyć tą walkę. Oczywiście przegrałem. No i mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!